W samym sercu naszych domów mieszka istota pełna elegancji i tajemniczości – kot domowy. Od wieków zapraszamy je do naszego życia, urzeczeni ich enigmatycznym urokiem. Ale pod tymi przenikliwymi oczami i aksamitnymi łapkami może kryć się coś więcej, niż mogłoby się wydawać. Dzisiaj wyruszamy w podróż do kociej psychiki, odkrywając intrygujące znaki, które mogą sugerować, że twój ukochany kot posiada psychopatyczne skłonności. Dołącz do mnie, a razem odkryjemy tajemnice kociego umysłu i poznamy 7 znaków, że twój kot może być psychopatą. W dziczy zdrowa dawka strachu może decydować o życiu lub śmierci. Strach jest naturalnym mechanizmem obronnym, który pomaga zwierzętom unikać niebezpieczeństw i przetrwać w trudnych warunkach. Ale niektóre koty wykazują jego osobliwy brak. Te koty zdają się nie znać strachu, co może być zarówno fascynujące, jak i niepokojące. Ta śmiałość, choć pozornie ujmująca, może być wczesnym sygnałem psychopatycznych skłonności. Koty te nie boją się podejmować ryzyka, co może prowadzić do nieprzewidywalnych zachowań. Te koty to prawdziwi śmiałkowie kociego świata, wspinający się na regały z książkami z brawurową beztroską, nie zważając na potencjalne niebezpieczeństwa. Eksplorują zakazane terytoria bez cienia wahania, często ignorując ostrzeżenia i zakazy. Ich ciekawość nie zna granic, często prowadząc je w niebezpieczne sytuacje. Mogą znaleźć się w miejscach, gdzie inne koty nigdy by się nie odważyły. Typowy kot może być ostrożny w stosunku do głośnego dźwięku lub nagłego ruchu. Strach jest naturalną reakcją, która pomaga im unikać zagrożeń. Ale kot o psychopatycznych skłonnościach może być tym zaintrygowany, a nie przestraszony. Zamiast uciekać, podejdzie bliżej, aby zbadać źródło hałasu. To one jako pierwsze badają nieznane, nawet jeśli miałoby to narazić je na niebezpieczeństwo. Ich odwaga może prowadzić je do miejsc, które są dla nich niebezpieczne. Ten brak strachu może również objawiać się terytorialnością. Mogą być agresywne w obronie swojego terytorium, nie zważając na ryzyko. Mogą być nadmiernie zaborcze w stosunku do swojej przestrzeni, jedzenia, a nawet swoich ludzi. Ich zachowanie może być trudne do przewidzenia i kontrolowania. Choć ta śmiałość może być zabawna, ważne jest, aby zdawać sobie sprawę z potencjalnych zagrożeń, jakie ze sobą niesie. Właściciele takich kotów muszą być szczególnie czujni i ostrożni.
W przeciwieństwie do swoich dzikich kuzynów, którzy polegają na skrytości i przebiegłości, niektóre koty domowe zdają się porzucać wszelkie zahamowania. Domagają się uwagi, często w najbardziej niedogodnych momentach, z niemal nieustępliwą wytrwałością. Ich miauczenie, zazwyczaj zarezerwowane na chwilę prawdziwej potrzeby, staje się nieustanną serenadą, natarczywym chórem rozbrzmiewającym po całym domu. Ten brak powściągliwości wykracza poza wokalizację. Mogą angażować się w kompulsywne zachowania, takie jak nadmierne iskanie się, lizanie do tego stopnia, że tracą sierść. Ten nieustanny pęd, choć pozornie nieszkodliwy, może być kolejnym wskaźnikiem inaczej skonstruowanego umysłu. Ich nieustanne domaganie się uwagi może wystawić na próbę cierpliwość nawet najbardziej oddanego właściciela. Zabawa w świecie zwierząt jest próbą generalną przed dramatem przetrwania. Ale dla niektórych kotów granica między zabawą a agresją zaciera się. Ich żartobliwe machnięcia łapą zamieniają się w bolesne ugryzienia, udawane polowania w prawdziwe ataki na niczego nie podejrzewające kostki. Ta niezdolność do kontrolowania swojej agresji może być niepokojącym znakiem, sugestią czegoś mroczniejszego, co kryje się pod powierzchnią. Podczas gdy wszystkie koty czasami bawią się brutalnie, kot psychopata nie ma wrodzonej powściągliwości, aby odróżnić zabawę od prawdziwej agresji. Mogą śledzić swoje zabawki z niepokojącą intensywnością, a ich oczy błyszczą pierwotnym głodem. To nieprzewidywalne zachowanie może być niepokojące, a nawet przerażające dla właścicieli.
W skomplikowanych strukturach społecznych świata zwierząt hierarchia dominacji ustanawiana jest poprzez delikatną równowagę sił, gdzie każdy ruch ma znaczenie. Ale niektóre koty, kierowane nienasyconym pragnieniem kontroli, odmawiają podporządkowania się, walcząc o każdą przewagę. Rządzą swoją domeną żelazną łapą, żądając absolutnego posłuszeństwa od wszystkich, którzy odważą się dzielić z nimi przestrzeń, nie tolerując żadnych wyzwań. Jest to szczególnie widoczne w domach, w których mieszka wiele zwierząt, gdzie każdy dzień to nowa walka o dominację. Kot psychopata może znęcać się nad innymi zwierzętami, kraść im jedzenie, zazdrośnie strzec swoich zabawek, nieustannie pokazując swoją wyższość i podkreślać swoją dominację poprzez zastraszanie i agresję, nie dając innym chwili wytchnienia. Mogą odmawiać dzielenia się uwagą swoich ludzi, monopolizując ich czas i uczucia, żądając, by to oni byli jedynym obiektem uczuć, nie tolerując żadnej konkurencji. Ich interakcje z innymi zwierzętami często charakteryzują się napięciem, ciągłą walką o władzę, w której każdy gest ma znaczenie, w której kompromis jest pojęciem obcym, a jedyną zasadą jest przetrwanie najsilniejszego.
Więź między ludźmi a kotami jest często przedstawiana jako więź wzajemnego uczucia, ale w przypadku niektórych kotów ta więź wydaje się być jednostronna. Tolerują naszą obecność, akceptują nasze ofiary z jedzenia i schronienia, ale niewiele dają w zamian. Są to koty wyniosłe, takie, które zdają się patrzeć na swoich ludzkich towarzyszy z obojętnym dystansem. Ich uczucie, gdy już się pojawi, jest ulotne, rzadkim i cennym dobrem dawkowanym według ich kaprysu. Ten emocjonalny dystans może być przygnębiający dla właścicieli przyzwyczajonych do ciepła i uczucia typowego kota. Świat kotów to świat subtelnych znaków i zniuansowanej komunikacji. Ale dla niektórych kotów te subtelności giną w tłumie. Ich nastroje zmieniają się z nagłością letniej burzy, przechodząc od rozbawionego zadowolenia do furioznej agresji w mgnieniu oka. W jednej chwili mogą mruczeć z zadowoleniem na twoich kolanach, a w następnej syczeć i prychać, a ich mowa ciała jest gobelinem znaków ostrzegawczych. Ta nieprzewidywalność może być niepokojąca, a nawet przerażająca dla właścicieli. Zrozumienie kociego języka ciała jest kluczowe w takich sytuacjach. Nauka rozpoznawania i szanowania tych sygnałów może pomóc w zapobieganiu niechcianym konfrontacjom. Zapuściliśmy się w głąb kociej psychiki, badając intrygujące, a czasami niepokojące oznaki psychopatii u kotów. Od ich nieustraszonej ciekawości po nieprzewidywalną agresję, te koty rzucają wyzwanie naszym wyobrażeniom o tym, co to znaczy być udomowionym towarzyszem. Ich zachowania mogą być zarówno fascynujące, jak i trudne do zrozumienia. Należy jednak pamiętać, że te cechy, choć potencjalnie problematyczne, nie są nie do pokonania. Właściwe podejście może przynieść znaczące rezultaty. Dzięki cierpliwości, zrozumieniu i chęci adaptacji możemy stworzyć harmonijne relacje nawet z najbardziej wymagającymi kotami. Kluczem jest wzbogacenie. Wzbogacenie środowiska kotów jest niezbędne. Zapewnienie im wielu możliwości stymulacji psychicznej i fizycznej może pomóc w ukierunkowaniu ich energii na pozytywne tory. Karmniki, puzzle, drapaczki i interaktywne zabawy mogą przyczynić się do tego, że kot będzie bardziej zrównoważony i zadowolony. Zadowolony kot to szczęśliwy kot. Ważne jest również ustalenie jasnych granic i rutyny. Akceptując ich wyjątkowość, nawet ich dziwactwa i wyzwania, możemy pielęgnować głębsze, bardziej satysfakcjonujące relacje z naszymi kocimi towarzyszami. W ten sposób każdy dzień z naszym kotem może być pełen radości i wzajemnego zrozumienia.
Kończąc naszą eksplorację kociej psychiki, widzimy wyraźnie, że świat kotów jest o wiele bardziej złożony, niż mogliśmy sobie wyobrazić. Ich umysły, podobnie jak nasze, kształtowane są przez złożoną grę natury i wychowania, co skutkuje olśniewającą różnorodnością osobowości. Podczas gdy niektóre koty mogą wykazywać cechy, które uznajemy za trudne, a nawet niepokojące, ważne jest, aby pamiętać, że nie są one z natury złe ani złośliwe. Podchodząc do naszych kocich towarzyszy z empatią i zrozumieniem, akceptując ich dziwactwa i celebrując ich indywidualność, możemy zbudować więzi o niezwykłej głębi i odporności. Dlatego cieszmy się chaosem, celebrujmy nieprzewidywalność i pielęgnujmy wyjątkową więź, jaka łączy nas z naszymi kocimi towarzyszami.